Ja, bo jestem krewnym Andrzeja, także, znaczy siostrzeńcem jego.
No to może tak, takie wspomnienia tym naszym słowickim aktorze
No, Andrzej był niestety bardzo fajnym, miłym człowiekiem, bardzo wrażliwym i uzdolnionym, który skończył tutaj liceum Kościuszki.
Kościuszki.
Wyjechał później do Warszawy, bo tam miał stryja, który był reżyserem w Teatrze Polskiego Radia. No i on mu pomógł dostać się do środowiska aktorskiego, do szkoły aktorskiej w Warszawie, bo Andrzej od dziecka zdradzał talenty w tę stronę, uwielbiał występy, się przebieranie i tak dalej. Ja znam tę historię z opowieści mojej mamy, bo mnie wtedy na świecie nie było jeszcze. No i
A takie najciekawsze wspomnienia z jego, co zapamiętałeś może?
z jego...
Bo on zginął.
On zginął, tak, on zginął jak ja miałem sześć lat, więc wiele pamiętam.
Tragicznie. Czyli, czyli niewiele.
Ja mam takie dziecięce wspomnienia, kiedy mnie zabrał, nie, zabrał mnie kiedyś na próbę w teatrze, a może to było przedstawienie, nie wiem nawet, bo miałem kilka lat.
Zachęcał.
W każdym razie pamiętam, jak szliśmy, to była nawet taka anegdota, bo to była raczej próba, tak, na pewno próba. Ja najpierw gdzieś tam się bawiłem u niego w garderobie i później on mnie wprowadził na scenę, gdzie tam już ćwiczyli aktorzy przebrani w stroje i była tam pani Anita Dymszówna w stroju anioła.
Anioła.
A ja, dziecko wychowane w katolickiej tu bogobojnej rodzinie, jak zobaczyłem anioła, to padłem na kolana i zacząłem się do niego modlić, czym oczywiście rozbawiłem do łez całe <laughs> towarzystwo, które tam wtedy grało. Także takie miałem antrę do Teatru Narodowego, gdzie to się odbywało i pamiętam, jak właśnie mnie tam oprowadzał po tych, po teatrze, po tych kulisach i tych korytarzach i, i jak tam się przyglądałem tej próbie jako, nie wiem, pięciolatek chyba.
A co tak rodzice opo- opowiadali babcie o ich wspomnieniach, takie ciekawe.
No tak, takie mam bezpośrednio z nim związane.
No.
No cóż, no fantastyczna kariera, która się świetnie zaczęła, tak? Bo on już jako młody chłopak zagrał czołowe role w Teatrze Narodowym u Hanuszkiewicza, który był jego takim mentorem i, i mistrzem i, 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 i rzeźbił go, tak, jako aktora. Um, więc kariera świetnie się zapowiadała, tak? On miał dwadzieścia kilka lat przecież i już grał na scenie Teatru Narodowego, zagrał Kordiana w spektaklu. I to były czasy, kiedy teatr rzeczywiście przyciągał niesamowicie publiczność do siebie. To były inne czasy niż dzisiaj. Także Andrzej szybko zdobył sobie dużą popularność wśród młodzieży. Tak? Młodzi ludzie chodzili wtedy masowo na przedstawienia właśnie Hanuszkiewicza, który wprowadzał tam rewolucję.
No, młodzieżą, żeby...
Dzisiaj tak, a wtedy nie, wtedy były inne czasy, więc on szybko stał się no, bardzo popularny, przynajmniej w Warszawie. A jednocześnie był też utalentowany muzycznie i nagrywał już jako student szkoły teatralnej piosenki aktorskie, tak.
Dla telewizji wiele programów nagrał. Do, do dzisiaj gdzieś tam telewizja Kultura je przypomina, więc można je usłyszeć. Dla Polskiego Radia też nagrywał. No i ważnym momentem było, kiedy się spotkali z Magdą Umer. To było zaledwie kilka miesięcy, ale bardzo intensywnej współpracy i, i bliskiej relacji między nimi. Oni wystąpili w, w, razem w filmie, zaczęli nagrywać wspólnie mm, utwory i mieli wystąpić na festiwalu piosenki opolskiej wspólnie w czerwcu siedemdziesiątego drugiego roku i dosłownie na kilka dni przed tym festiwalem był ciepły weekend i Andrzej miał dwa dni wolnego, postanowił pojechać, odpocząć, popływać sobie w, to była w Narwi, tak, w Narew. No i niestety, z tego co wiem, to tam otwarto powyżej tego miejsca, gdzie on pływał, zaporę i po prostu poszła duża ilość wody, no i go porwała.
A, porwała.
I nie zdążył już wystąpić z Magdą Umer w, w Opolu.
No to może na razie dziękuję.